A kolejnym sposobem na to, żeby przy za wysokim napięciu poradzić sobie i żeby fotowoltaika Wam pracowała, no bo to jest naprawdę wielki problem. Wię- największy problem tych, którzy posiadają fotowoltaikę, to jest to, że nie dość, że ją posiadasz, to ona Ci jeszcze nie pracuje. I co wtedy zrobić? Jednym ze sposobów jest takie urządzenie, które robi taki patent. Powiem Wam, kto to robi. Firma z Bielska. Firma z Bielska robi takie urządzenie i robi to taki patent, że jak mamy za wysokie napięcie na którejś z faz, to urządzenie cały czas pilnuje i jak widzi, że już zbliżamy się do tych dwustu pięćdziesięciu magicznych trzech woltów, to on obniża o dziesięć woltów tą jedną fazę. Co prawda na tej jednej fazie, którą Wam obniży, nie wyślecie energii do sieci, ale dzięki temu, że obniży się to napięcie na tej jednej z faz, pozostałe działają i fotowoltaika funkcjonuje. Bo jeżeli macie fotowoltaikę na trójfazową, czyli na falowniku trójfazowym, no to niestety na każdej z faz musi być napięcie i musi być ono w normie. Czyli do tych dwustu pięćdziesięciu trzech woltów, nie pamiętam jaki jest dół, ale też nie może być poniżej jakiegoś tam stanu, bo niestety też będzie tak, że nie będzie to działało. I wtedy wszystko funkcjonuje jak ta lala. A jeśli nie będzie to działało, nie ma opcji. Jest jeszcze kilka sposobów, na które Was zapraszam w tych shortach wszystkich, które w tej chwili puściłem. Podałem te wszystkie sposoby. A Wy jak obniżacie napięcie w swojej sieci, żeby fotowoltaika pracowała? Czekam na Wasze propozycje.